Powieści tej nakłoń ucha.
Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Mamy tutaj świetną okazję poznać trochę historii i kultury, która się u nas na kanale zbyt często nie pojawia, ale mamy od tego eksperta. Proszę bardzo.
Witam Was serdecznie, ja nazywam się Michał Górny, jestem doktorem historii, specjalizuję się także w archeologii. Przyjechałem tutaj z mojego muzeum w Sochaczewie opowiadać o historii Japonii, przede wszystkim o westernizacji Japonii, jak się to zmieniało. W popkulturze ten temat jest znany, Ostatni Samuraj, liczne mangi, anime. Warto by powiedzieć, jak to naprawdę było, opowiedzieć, jak właśnie w tym XIX wieku ta Japonia się westernizowała. To są głównie moje tematy po konwentach typu Elgakon, Animatsuri, czy teraz na Bykonie. Pojawiam się właśnie opowiadać o historii Japonii. Dzisiaj jest XIX wiek, ale opowiadam także o archeologii Japonii, o średniowieczu w Japonii, czy też tematy bardziej popkulturowe, czyli rola jakuzy w dzisiejszym społeczeństwie, czy także tematy o mandze, to już bardziej, tak powiem, ze strony fascynacji.
I to jest, mówisz, element stroju.
Tak. To jest współczesne haori, które w Japonii noszone jest formalnie, przede wszystkim w jakichś uroczystościach bardziej formalnych, nawet śluby, pogrzeby, wesela. Haori używane jest przede wszystkim tradycyjnych członków społeczeństwa. Wciąż można kupić kimono. To jest właśnie fajne w Japonii, że w Polsce nie możemy zapewnić sobie dochodzenia, tak powiem, sarmackich ubiorów. W Japonii kimono, które wywodzi się z wzorów XVII-wiecznych, dzisiaj w sklepach jest do kupienia. To jest właśnie haori, które zostało ściągnięte z Japonii. Zresztą jest ono dwuczęściowe, jest to wełna i jedwab. Bardziej nieformalnie, jak chcę wyjść nie na imprezę taką oficjalną, urzędniczą, tylko jak chcę pojawić się na przykład na mieście, a jestem tradycjonalistą, to zakładam haori, zakładam je właśnie w ten sposób. Prywatnie powiem, że bardzo cenię sobie rękawy, można tam schować parę rzeczy, dodatkowe kieszenie zawsze się przydają.
No prawie jak w szlacheckim kontuszu, gdybym miał na sobie narzucony, też powinny być szerokie rękawy.
Tak, zgadza się.
Ale mówisz o tej westernizacji Japonii, no mi się, ja jestem ekspertem Japonii, ale mi się kojarzy, że oni chyba często mają tak, że robią jeden ślub jakby w tradycyjnym stroju i jeden taki jakby pseudoeuropejski.
Zgadza się, oni łączą tematykę. Bardzo fajne są na przykład pocztówki z początku wieku, gdzie na przykład mamy japońskiego świętego Mikołaja, który do skarpet dzieciom japońskim daje prezenty. Dla takiego porównania 1% Japonii to są chrześcijanie, więc trudno oczekiwać, żeby ten święty Mikołaj tam był czymś religijnym. Jest to po prostu aspekt kultury. Na przykład Japończycy obchodzą 24 grudnia święta Bożego Narodzenia. Obchodzą, mimo że 1% społeczeństwa to są chrześcijanie, obchodzą to wszyscy. A jak to obchodzą? Przy cieście czekoladowym i kubełku KFC.
Właśnie chciałem zapytać, czyli mówisz, że to o tym, że jedzą KFC na święta, to prawda, to nie jest wymysł internetu?
Zgadza się, jest to element takiego japońskiego Przyjmowania wzorców, przyjmowania ich bezrefleksyjnie jako elementu kulturowego, a natomiast obdzierania ich z tego elementu religijnego. Kiedy do Japonii pojawił się przedstawiciel KFC, żeby otworzyć restaurację, odkrył, że Japończykom można łatwo pewne rzeczy wprowadzić poprzez reklamę, poprzez komercjalizację. I faktycznie taką zręczną kampanią marketingową wmówił Japończykom, że w Europie, że na Zachodzie, do którego się jednak oglądają, wzorują, modne jest w zasadzie, że jest taki zwyczaj, że je się taką fajną kolację, właśnie wigilijną i że najlepiej zrobić to przy kubełku KFC.
I z Coca-Colą najlepiej jeszcze.
I tak, z Coca-Colą. Natomiast faktycznie tym elementem właśnie KFC są takie zestawy, bo no, jakby nie patrzeć, nie spotkałem się w Polsce KFC z ciastem czekoladowym, natomiast tam faktycznie w KFC można kupić sobie <laughs> zestaw wigilijny, czyli kubełek i ciasto czekoladowe.
No, tego u nas nie ma, ale może tego akurat nie żałuję, że u nas nie ma, bo akurat staropolskie potrawy i tradycje mamy swoje własne wesołe, natomiast cóż, ciekawe o takich dalekich krajach posłuchać. No. Bo co, dzisiaj miałeś prelekcję i miałeś prelekcję też o...
Nie, dzisiaj jestem tylko tak dwugodzinny wykład o westernizacji Japonii.
No tylko.
Zazwyczaj jeszcze mam do tego jakiś wykład o początkach Japonii, ale też o relacjach polsko-japońskich, bowiem pierwszy Polak, zresztą jest to ściśle związane z Polską sarmacką, ponieważ pierwszy Polak, który pojawił się w Japonii, był to Wojciech Męciński, który był bogatym szlachcicem pod koniec wieku XVI.
Idealnie.
W zasadzie był to człowiek, który popierał Zygmunta III Wazę i z tego tytułu jako jego poplecznik został wysłany do Rzymu na, tak powiem, szkolenie duchowne, ponieważ on później został biskupem, został osobą ważną. Natomiast tak naprawdę z tym biskupem musiałem sprawdzić, natomiast faktycznie był bardzo ważną osobą duchowną i został jezuitą. Przekazał swój majątek jezuitom i właśnie w XVI wieku pojawił się w Japonii, żeby westernizować, żeby w zasadzie przekazywać wiarę chrześcijańską. No ten pierwszy Polak w Japonii nie skończył dobrze, ponieważ czekała go tradycyjna japońska tortura niestety dla duchownych, napojenie wodą oraz następnie, <laughs> jak powiem, taniec po tymże panu.
Nie byli nie byli chętni.
Skończył niestety źle, został zamordowany, więc można powiedzieć, że te pierwsze polsko-japońskie relacje w tym XVII wieku nie zakończyły się, w XVI-XVII wieku nie zakończyły się dobrze. Chociaż trzeba też podkreślić, że na przykład o Japończykach pisał Piotr Skarga w swoich kazaniach, w swoich dziełach.
Jezuici chyba ogólnie dość intensywnie próbowali jakby prowadzić akcję chrystianizacyjną w Japonii.
Bardzo.
Zawsze mi się właśnie kojarzy, że jeżeli już jakoś katolickie, to właśnie jako jezuitów, czyli od początku mówisz.
Bo to był taki fajny zestaw Handel Plus, to znaczy Handel Plus misjonarz. Na każdego hiszpańskiego, na każdego portugalskiego kupca przypadał zawsze jeszcze jakiś dobry jezuita, franciszkanin czy inny właśnie przedstawiciel kleru, którego zadaniem było faktycznie nawracanie.
Pierwszemu temu władcy Japonii, który zjednoczył po części Japonię centralną, Odzie Nobunadze, to nie przeszkadzało. On nawet sobie cenił, bo on wojował z klasztorami buddyjskimi. On był przeciwnikiem buddyzmu jako takiego elementu politycznego. Kapłani buddyjscy wchodzili mu po prostu na głowę. Świątynie przeszkadzały mu w polityce i on stwierdził, że będzie równoważył to chrześcijaństwem.
No zawsze, trzecia osoba, tak?
No ale jak mu się umarło i na jego następca Toyotomi Hideyoshi stwierdził, że chrześcijaństwo mu się już nie podoba, jest już nie w modzie, jest passé, to wynikało to głównie z tego, że zaczęto kwestionować jego władzę, no bo jeżeli nagle pojawia się, że jest Bóg w niebie, no to moment, ja jestem najwyższym zwierzchnikiem, jako szogun, jako władca, jako szogun, ewentualnie cesarz, którego rola była niewielka, ale wciąż był Bogiem i nie może być tak, że nagle jest inny Bóg, prawda? Więc zaczęto dyskryminować.
No cóż, cesarze rzymscy też mieli trochę z tym problem, że w sumie, no jak to, przecież my jesteśmy największymi na świecie bezpośrednio pochodzącymi tam mitów ten, a tu jednak jest jakiś bardziej uniwersalny pomysł.
Tak. I później wspólną inwestyturę, prawda, Henryk IV i Grzegorz, tak.
Oczywiście, to całe średniowiecze. Bo słuchaj, bo ten okres jakby zamknięcia Japonii to nastąpił w sumie później za chwilę, tak? Po XVII wieku?
Polityka Sakoku zaczęła się w momencie, kiedy trzeci władca zdobył całkowitą, niepodzielną władzę.
No.
To był oczywiście Ieyasu Tokugawa, który po roku 1600 zdobył niepodzielną władzę nad całą zjednoczoną Japonią. I mniej więcej od tego momentu on zaczął zamykać kraj, wprowadzał politykę izolacji, zwaną polityką Sakoku. I od 1634, od lat 30. w zasadzie nikt nie ma prawa wstępu do Japonii, za wyjątkiem jednym małym, to jedna mała galijska wioska, mówimy to oczywiście o wyspie Dejima, w której mieszkali Holendrzy. Była to faktoria holenderska, tylko oni mogli prowadzić taki ograniczony handel z Japończykami.
Holendrzy.
Z ciekawości mamy oczywiście naszego europejskiego najsłynniejszego malarza, czyli Rembrandta, Hermaszona Rembrandta. Jego grafiki, zachęcam do przyjrzenia się grafikom, nie tym obrazom ogólnym, tylko mniejszym grafikom, bo one są rysowane, malowane na japońskim papierze.
O.
No, wynikało z tego po prostu, że to był najlepszy możliwy dostępny papier. W latach 30., 40. XVII wieku można było go dostać, był z Japonii sprzedawany w niewielkich ilościach, bo ten handel był niewielki, ale był. I w związku z tym faktycznie Holendrzy handlowali, oni byli utylitarni, to w zasadzie o ile Portugalczycy i reszta wychodziła z założenia, że handel plus, czyli handel plus chrześcijaństwo, Holendrzy wychodzili z założenia, że biznes musi być najważniejszy, kasa musi się kręcić. Z chrześcijaństwem Holandia jest daleko, protestantyzm to też zakładał swoją drogą, że tak troszeczkę inny do tego stosunek. My jesteśmy tu, Holandia jest tam, biznes jest tutaj, kasa jest tutaj.
Tak, Japończycy poszli dość radykalnie, bo nie chodzi o takie zamknięcie polityczne, ale w sumie co, oni też nie byli, odrzucali broń palną w momencie?
Całkowite... Nie, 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 wręcz przeciwnie, oni przyjęli broń palną w latach 40.
Nie? Prawda? To widzisz, naprostuj.
XVI wieku, chętnie ją przyjęli, nie traktowali jej wbrew pozorom jako coś negatywnego. Broń palna, czyli tak zwane arkebuzy Tanegashimy, czy też Teppo, przybyły na wyspę Tanegashima w 1534 roku. I one zostały przyjęte po prostu, nam się to podoba. Dlatego, że musimy rozróżniać, że samuraj w XVII wieku, XVI to nie jest samuraj ten według kodeksu Bushido w wieku XVIII-XIX. Jeżeli samuraj stosuje fortel, jeżeli stosuje wojnę partyzancką w wieku XVI, jeżeli stosuje niehonorowe metody walki, jest to akceptowalne, bo on ma wygrać i nie jest to traktowane jako coś naprawdę negatywnego. Później tak, wtedy nie. I broń palna się wpisała w ten okres, kiedy możemy z tego korzystać. Nauczymy się to robić, nauczyli się tego to robić i w zasadzie do XIX wieku te arkebusy rządowe się nie zmieniły i były, jak najbardziej były.
A widzisz, bo mi się to zlało już generalnie w jeden w sumie okres, że ten. I z ostatnią szarżą samurajów z siedmiu.
Zawsze walczę z ostatnim samurajem. Ten film to jest moje prywatne guilty pleasure, love and hate. Ja uwielbiam te sceny.
Film jest bardzo fajny generalnie, tak, realizacyjnie.
Jest świetny, naprawdę.
No.
Sceny, zbroje, ten Daimyo Katsumoto, który rzuca się na karabiny Gatlinga, nawet, przepraszam, kartaczownicę Gatlinga. Problem polega na tym, że on jest wzorowany na przywódcy buntu, na Saigo Takamori. To jest bunt Saigo z roku 1877. Każda rycina, która pokazuje Saigo, jego buntowników, Saigo ubiera się w mundur brytyjski. I albo jest w kapeluszu admiralskim francuskim, albo w mundurze brytyjskim, bo w rzeczywistości oni nie walczyli przeciwko technologii, tylko przeciwko likwidacji praw samurajów. I to naprawdę nie chodziło o to, że o przywileje stanowe.
A co, przywilejów stanowych tak naprawdę, tak? No.
Tak naprawdę samurajowie Saigo, czyli ci archetypiczni samuraje właśnie z ostatniego samuraja, tam Tom Cruise, wiemy, szaleje z kataną w zbroi. Oni tak naprawdę, <laughs> jak już zobaczymy zdjęcia, oni są uzbrojeni w brytyjskie karabiny Enfielda i mają artylerię, klasyczną artylerię brytyjską Whitwortha i inne działa. I przez brak dział, zresztą mało ich mieli, przegrali oblężenie Kagoshimy, przez co nie uchwycili władzy na wyspie południowej i efekt był taki, że powstanie upadło, ale nie dlatego, że atakowali mieczami i z łuku, tylko po prostu mieli mało artylerii, a i później więcej broni palnej było po stronie rządu.
Czyli trochę mit jak w Polsce, że w 39 nasza kawaleria szablami niemieckie czołgi okładała. To pewnie...
To jest swoją drogą też bardzo ciekawy mit, który wynika właśnie z propagandy niemieckiej, prawda?
Tak.
Między innymi z filmu Kampfgeschwader der Lützow z 1940 roku.
A oni koniec końców powstanie przegrali, więc też nie <laughs> można było propagandowo wszystko przedstawić tak jak pasowało.
Jeszcze Polacy niestety ten mit o kawalerii w znacznej mierze powielali, ponieważ mamy film Lotna Andrzeja Wajdy, notabene bardzo cenię sobie Andrzeja Wajdę, ale on też w tym filmie Lotna pokazuje scenę, że polska kawaleria ułani atakują szablami te czołgi i one nie są z tektury.
No tak, to nie było. No oczywiście tak nie było, ale wiele osób pewnie tak do dzisiaj pewnie pisze w internecie. No internet jest zawsze przechowaniem wszystkich memów i dziwnych pomysłów historycznych.
Zgadza się. Więc to, co jest fascynujące w historii, to jest możliwość demitologizacji, ponieważ historia sama sobie jest na tyle ciekawa, ma tyle ciekawych historii, że nie musimy tak naprawdę jej dodatkowo jeszcze ubarwiać.
My dzisiaj chwilę opowiadaliśmy trochę, właśnie my sarmacki mit trochę jakby odzieraliśmy z tych różnych narosłych, głównie w XVIII-XIX wieku stereotypów. Tym jeszcze
Sienkiewiczyzna, podejrzewam, mowa Sienkiewicza.
nawet nie to, wiesz, chodzi o to, że trochę o to, że dużą część jakby jest kształtowana na podstawie już jakby, wiesz, wpisów no, z okresu Sejmu Czteroletniego Wielkiego, a to były często walki.
Podejrzewam, że i mit chrztu na szablach, tak?
No i różne rzeczy tak, i generalnie to, że to często były po prostu spory dosłownie stronnictw politycznych i trzeba to uwzględniać w kontekście, że jak się tam familia Czartoryskich naparzała z innymi stronnictwami, to nie wszystkie te <laughs> powielane przez nich, wydawane w gazetach tezy w ogóle były prawdziwe, tylko po prostu to był element walki politycznej, a walka polityczna była generalnie zawsze...
Walki politycznej, tak. Czyli po prostu nie bierzemy paszkwila jako źródła historycznego.
Tak. A czasem tak się niektórym chyba, już może badaczom teraz już nie, to się do tego odchodzi, ale zwłaszcza w PRL-u to było modne pokazywanie generalnie, jakby, wiesz, no w sumie pasowało też do ideologii, że no głupi sarmaci to ogólnie siedzieli i tylko pili i walili się pod stoły i
Tak, taki sarmata jako taki warchlak, prawda?
Tak. Chociaż oczywiście w Sarmaci taki gen też mieli, no bo faktycznie to czasem wolność była pociągnięta aż do absurdu, czy gdzie ty opowiadałeś o różnych tam bohaterach, którzy o księdzu Lisowczyku i <laughs> inne tego typu historie. Co? Czyli co, jakby cię gdzieś najlepiej posłuchać, to co mówisz, na stronie muzeum?
Ja prowadzę na Facebooku bloga historycznego W kraju chryzantemy, historia Japonii od czasów najdawniejszych do dziś. Zachęcam do artykułów. Parę także nagrań tam się znajduje, więc to jest przede wszystkim tutaj, w tym aspekcie przede wszystkim dzisiaj występuję i zachęcam do czytania postów na tymże blogu facebookowym.
Pewnie. Podepniemy oczywiście, linki pokażemy, bo słuchajcie, moi drodzy, warto słuchać, warto jeździć na takie konwenty, bo można ciekawych ludzi poznać, spotkać, zapytać, posłuchać. A jak nie jesteście na Bykonie, zapraszam za rok, ale zerknijcie po prostu na stronę, zerknijcie na bloga, poczytajcie.
Zapraszam, zachęcam, możemy też się skontaktować, możemy porozmawiać. Też na przyszłe konwenty jak najbardziej, na pewno jak damy radę. Bykon i inne konwenty w przyszłym roku jak najbardziej.
Zawsze się staramy właśnie w tych relacjach pokazać, że generalnie nie tylko trzeba, wiesz, bo ludziom się często kojarzy, że to jest tylko fantastyka na przykład, albo coś w tym stylu. Jak najbardziej jest bardzo szeroka gama autorzy, literaci, historycy, eksperci, naukowcy, widzicie, wszystkich można spotkać i warto na takie spotkania się wybierać. Dziękujemy serdecznie.
Ja też bardzo dziękuję.
Co? Powodzenia w krzewieniu wiedzy i do zobaczenia, mam nadzieję.
Również. Do zobaczenia. Cześć.
Dzięki, dzięki.
Ludu wierny mój, a posłuchaj.